Mógł się z Państwem spotkać i udzielić informacji, natomiast sami byliście Państwo świadkiem tego, co się działo tutaj przed chwilą i mimo chęci, mimo tego, że pan prezes Wojciechowski był otwarty i chciał z Państwem rozmawiać, w warunkach, które miały miejsce przed chwilą, no było to niemożliwe. I chciałabym powtórzyć, żeby tutaj nie zajmował...
A co takiego się stało przed chwilą?
Właśnie, bo jesteśmy, nie zauważyliśmy, co się stało, o co pani chodzi.
Czy coś zostało zniszczone, ktoś coś pobił? Bo chyba wystarczy zamknąć budynek i możemy spokojnie wejść sobie na pierwsze piętro, wysłuchać, co ma nam ktoś do powiedzenia, prawda? Może pani powiedzieć, co się stało przed chwilą, bo może widzieliśmy różne rzeczy.
A pan jest dziennikarzem, czy pan jest kibicem?
Tak, jestem dziennikarzem.
Mhm.
Jedno drugiego nie wyklucza, nieprawdaż?
Dobrze. No to też prawda. Jeszcze raz, bardzo proszę Państwa o chwilę cierpliwości. Rozejdźmy się teraz, skonsultujemy się jeszcze raz z panem prezesem, ponieważ w tym momencie cały czas jego telefon jest zajęty. Domyślam się, że również Państwa koledzy dzwonią do niego, chcąc usłyszeć, co się tutaj dzieje, prawda? Proszę o chwilę czasu, będziemy się z Państwem kontaktować i będziemy próbowali też umówić jeszcze jedno spotkanie, tak żebyście Państwo mogli otrzymać pełną informację. A w tym momencie przykro mi za to, co ma tutaj miejsce. Bardzo proszę o cierpliwość.
Czyli wina jest kibiców, tak? Którzy przyszli i pokrzyczeli.
Nie, absolutnie. W ogóle nie chciałabym szukać niczyjej winy.
No właśnie, to nie możemy wejść na pierwsze piętro, przecież tutaj już nie ma kibiców. Możemy wejść i wysłuchać.
Może pana Wojciechowskiego w ogóle tutaj nie ma.
Naprawdę, kibice już się rozeszli.
Oczywiście, no przecież nic się w tej chwili nie dzieje, jest cisza, spokój.
Proszę, rozmawiałam z panem Wojciechowskim raptem 15 minut temu.
Czyli jest tak.
Jest pan Wojciechowski, a nie sprowadzalibyśmy państwa tutaj, gdyby pana Wojciechowskiego tutaj nie było.
Ale w rezultacie nie dochodzi do konferencji, pomimo tego, że prezes
Okej.
Znaczy pani zrzuca wszystko na kibiców, tak?
jest na miejscu.
Że widzicie państwo, co przed chwilą się działo. No właśnie nie widzieliśmy do końca, więc...
Okej, jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że mogliśmy się teraz tutaj spotkać i bardzo będziemy się starali doprowadzić do jeszcze jednego spotkania. Bardzo proszę o chwilę czasu.
Oczywiście, że kibice przyjdą, no.
Mamy do Państwa numer telefonów, będziemy się z Państwem kontaktowali. Bardzo dziękuję i będziemy z Państwem w kontakcie.
A czy to będzie jeszcze dzisiaj?
W Warszawie czy w Katowicach?
Można prosić jeszcze raz?
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dla spójności.